Mamy to! Dobrze znany tekst znów na ustach polskich kibiców.
Wygrywa ten pojedynek.
Litwa-Polska, mecz eliminacji Mistrzostw Świata, na trybunach premier Donald Tusk i jego litewska odpowiedniczka. Niby jest fajnie, ale nie jest fajnie.
Jest ze mną, tak? Dobrze.
Bo trochę współczuję Donaldowi Tuskowi.
Kto wygra mecz?
Bo to trochę już wraca. Bo przecież wiele lat temu praktycznie na każdym polskim stadionie słychać było ten tekst. No i spójrzcie jeszcze na ten kontrast, bo z jednej strony Donald Tusk, który ciągle jest obalany, a z drugiej strony Karol Nawrocki, który przez środowiska kibicowskie jest wręcz ubóstwiany. No przecież jest jednym z nich.